Witam was serdecznie, ziomeczki, z tej strony HonGo. To jest drugi odcinek kariery Borussia Dortmund. Yy, taki skład. Dużo się pozmieniało. Jak będziecie w ostatnim odcinku, wiecie. Yy, wiecie. Yy, transfery. Mieliśmy kupić jakiegoś yy, prawego obrońcę. Prawy obrońca to nie będzie prosty, prosty zakup, ponieważ prawych obrońców jest no, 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 no dużo. Nawet ich bardzo dużo. Do dwudziestego szóstego roku życia. Barclays Premier League dla mnie, bo to jest jedna z najlepszych lig. Znaczy, dobra, wydaje się, dla mnie jest najlepsza. Coleman. No, no Coleman, no, no jest genialny. No, no powiedzcie, no, że jest genialnym zawodnikiem. Pytanie. Niech go obserwuję, ale jeszcze sobie Natela Kleina yy, zapytajmy o niego, choć w sumie możemy też dać, żeby go obserwował. <clears throat> Nikogo... O, a to jest Kevin Grosskreutz, który gra w West Hamie. Yy, chyba... <coughs> Przepraszam, nikogo lepszego nie znajdziemy. To jest Rafael, którego... Walker. No to jego tempo to jest zabójcze. No ale oczywiście za sześć milionów go nie kupimy. No bo, no bo, no nie kupimy go za sześć milionów. Przyznajcie szczerze, że to jest niemożliwe, żeby go kupić za sześć milionów, bo przecież to jest taki genialny zawodnik, że... Schmelzer dziewięć i pół. He, nie. Nie. Nie, lewa obrona jednak jest jednak jest potrzebna, ponieważ tam e, aha, Coleman dziewiętnaście dziesięć. Ech. Czy naprawdę nie ma nie ma nie ma obrońcy? Może to jakiś jest na liście transferowej. Teraz, o. Bojata. Bojata. Ale on ma on ma, on jest słaby. A spróbujmy w innej lidze. Tak patrzyłem, teraz była chwila, chwila zamyślenia, bo patrzyłem na jego statystyki, ale może sprawdzimy w jakiejś innej lidze. Ligue jeden sprawdźmy. We Francji... Aha, zapomniałem, żeby, żeby nie na liście transferowej, tylko domyślny. Tam będzie dużo, no Aurier, P S G, który jest bardzo dobrym zawodnikiem.
Gregor van der Wiel. Powiem wam, że wyboru nie ma. Jakichś też zawodników genialnych nie ma. Może ten. Chciałem zapytanie. Ten pytanie o niego. A wiecie co? Znam takiego zawodnika. Na P się nazywa. Pamiętam. P E K Peter Pekarik. To jest zawodnik genialny. Mm, mm, mm. Ale w sumie możemy się o niego zapytać. Bo jest też nawet spoko zawodnikiem, bo zobaczymy, który, który z zawodników jest najtańszy, których, których tam mamy. Rooney, Real Madrid. O, Rooney może przejść do Realu. Wow. No to porządnie. Za tego tysiąc. Za Pekarika sześć i pół. A zobaczmy, to oferta transferowa. Ile mamy budżetu? Hmm. Czy jednak myślę, że, że ten choć może pewnie ma słaby overall, ale damy za niego te pieniądze. dwa sześćset trzy czy sześćset damy za niego. Niech, niech się cieszy. E, jakiś, po prostu jakiś obrońca prawy by się przydał. Byle jaki nawet może być. Widziałem, że to jest zmiennik, więc pewnie nie jest jakiś genialny. No ale zobaczymy. Oferta transferowa za Łukasza Piszczka. Chyba was coś boli. No oczywiście, że nie, no bo, bo, bo nie. Piszczek jest genialny zawodnik. Ja nie sprzedam. O nie, nie, nie. Tak łatwo to nie będzie. Oferta transferowa za... Mówiłem wam, że za Gingo, Gündogana nie chcę, choć w sumie może kiedyś, może kiedyś będę, tego Gündogana faktycznie sprzedamy. Dobra, jest przyjęta. siedem tysięcy myślę, że ci wystarczy. Zmiennik damy mu. No bo inaczej nie będzie grał. Myślę, że to on nie będzie jakiś super zakup. O Boże, jaki mecz. <laughs> No nie. Oh my god. Mecz towarzyski z Realem. Dobra, przyjął kontrakt. Tylko teraz ile on ma overallu. Bo powiem tak, że się boję. Że on jest słaby. I to bardzo.
sześćdziesiąt sześć. Um, dobra. Okej. Nawet spoko. Bo w porównaniu do innych, no to, to jest lepszy, no. No jest lepszy. Dobra. Zostało nam mało pieniędzy, nawet bardzo mało pieniędzy. Eee, chyba jakieś dwa, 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 chyba dwa miliony i nikogo za, za tą sumkę nie wyciągniemy, no chyba że jakiegoś słabego bramkarza, który będzie, będzie nam coś tam bronił. Od dziewiętnastu do dwudziestu trzech, niech, niech taki, taki, taki może, taki młody, młody, bardzo młody, żeby był. Tak, jego, jego na pewno kupię za milion. Jego też na pewno. Jakiś dziewiętnastoletni. O lol. Ym, tak chcę kupić, żeby był na zapas, żeby jak, jak coś się stanie, to żeby, żeby, żebyśmy go mieli. Adam Smith. No ale... Ale on jest do wypożyczenia. A to może sobie go dajmy do wypożyczenia. Jeśli on jest do wypożyczenia, no to weźmy za trzysta pięć cały sezon i dajmy mu... A wiecie co? Nie, nie, nie ustalono. On jest przyszłym zawodnikiem pierwszego składu, więc jest, yy, ma... Będzie, będzie kiedyś jakiś dobry, będzie dobry. Ale dajmy sobie go na wypożyczenie, może, może się zgodzą. Miałem taką cichą nadzieję, ale tu mamy mecz z Realem, więc yy, słuchajcie, ja może... Może ja jeszcze tutaj coś mam, że Mats Hummels, Mats Hummels ktoś czego być. Nie, nie. On jest za dobry. Więc ja się z wami będę żegnał i zaraz nagram kolejny odcinek. Yy, poczekajcie, ja się z wami pożegnam normalnie. Dobra. Więc ja się z wami żegnam. Czekajcie, włosy sobie poprawię. Ja się z wami żegnam. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Tutaj taki krótki odcinek. Taki dla chilloutu, bo mi się nudziło. I zapraszam do kolejnego odcinka, który będę nagrał za chwilę. A no mam nadzieję, że się podobało i, i będzie, to będzie to fajna seria. Więc ja się z wami żegnam. Cześć!